Jestem zupełnie nie na dzisiaj, a moje serce kalekim skrzydłem motyli. Zamiast w klatce trzepocze na dłoni.
Na scenę panią Annę Jochim-Labudę, panią burmistrz miasta Puck Hannę Pruchniewską i panią Irminę Gerszewską.
Szanowni Państwo, witamy bardzo serdecznie w ten piękny dzień. Dzień jest szczególny dla nas, dla Puckiego Hospicjum, ale też dla wszystkich Państwa, którzy przyjęliście zaproszenie do tego, żeby dzisiaj tutaj na tej pięknej naszej starówce spotkać się i wspólnie zakotwiczyć dobro. Nie byłoby tego projektu, gdyby nie pani Irmina Gerszewska, która od wielu lat jest wolontariuszem i koordynatorem wolontariatu. To ona 5 lat temu postanowiła z tym innowacyjnym projektem zaistnieć w Dębkach. Ktoś powiedziałby w środku wakacji, w piękną pogodę, w Dębkach, mówić o hospicjum, o wolontariacie, o ciężkich chwilach kończącego się życia, to po prostu jest jakieś szaleństwo. Tak, to było szaleństwo, ale cudowne szaleństwo, które przez 5 lat towarzyszyło tym wszystkim odpoczywającym na cudownej plaży w Dębkach, które dobro się krzewiło wśród osób, które przemarszem przez Dębki zachęcało do idei wolontariatu, ale też do mierzenia się z trudnymi tematami życia i śmierci. Dzisiaj postanowiliśmy przenieść Zakotwicz Dobro do Pucka. Dlatego tutaj jesteśmy. Wszystkich Państwa serdecznie witam. Witam w imieniu wolontariuszy, bo to właśnie idea wolontariatu jest tą myślą przewodnią dzisiejszego spotkania. Pewnie Państwo wiecie, że Puckiego Hospicjum nie byłoby, gdyby pierwszy wolontariusz, ksiądz Jan Kaczkowski i grupa wolontariuszy, którzy 18 lat temu podjęli decyzję wspólnej pracy. Wolontariat to praca, w której nie oczekuje się pieniędzy. To jest zaangażowanie, oddanie swojego czasu, talentów, chęć też nauki i dopasowywania się do założeń tych, którzy ten wolontariat tworzą. Dzięki pracy wolontariuszy przez 18 lat towarzyszymy naszym pacjentom. Wolontariusze uzupełniają zespół profesjonalistów, dodając życia naszym pacjentom i siły naszym pracownikom. Wolontariusze towarzyszą nam każdego dnia zarówno w domu pacjentów, jak i w hospicjum stacjonarnym. Ale to nie tylko tam są obecni. Wolontariat Puckiego Hospicjum to cudowna praca osób, które przez wiele godzin przyjmują interesantów w recepcji Puckiego Hospicjum. To wiele wydarzeń w całej Polsce, przy okazji których mówimy o idei Puckiego Hospicjum, ale też pracy na rzecz innych. Wolontariat artystyczny Państwo będziecie mieli okazję dzisiaj zobaczyć tutaj na scenie.
Nie byłoby nas, gdyby nie wolontariat artystyczny, który przy różnych okazjach tworzy cudne rękodzieła, dzięki którym mówimy o hospicjum i dzięki którym kwestujemy na rzecz opieki dla naszych potrzebujących. Tych wolontariatów jest tyle, ile serc i tyle, ile osób. Każdy z Państwa może znaleźć takie działanie, takie zajęcie, w którym będzie czuł się dobrze. Wolontariat to również wielka satysfakcja i chyba to połączyło nas właśnie dzisiaj tutaj w Pucku. Chęć pracy na rzecz innych, czasem potrzebujących, to chęć pracy wspólnej z organizacjami, które zechciały przyjąć zaproszenie właśnie do dzisiejszego eventu. Dziękuję wszystkim tym, którzy znaleźli czas w niedzielę wakacyjną, łącznie z motocyklistami, strażakami, wszystkimi osobami, które zechciały tutaj przyjść na rynek i dzielić się tym, co potrafią najlepiej, ale przede wszystkim zakotwiczać dobro. Będziemy mieli okazję jeszcze powiedzieć o jednym święcie, ale może teraz kilka słów. Przekażę mikrofon pani burmistrz, dzięki której tutaj jesteśmy.
Brawa dla pani Ani, myślę. Piękne słowa, ważne słowa. Tak, powitanie widzę jest piękne. Dzień dobry, witam Państwa wszystkich bardzo serdecznie. Chcę wyrazić tutaj publicznie wielką radość z faktu, że Zakotwicz Dobro już teraz niekoniecznie brzmi w Dębkach, ale brzmi w Pucku. Oczywiście zakotwiczajmy gdzie się da, bo ono wszędzie jest potrzebne. Jest pewien niedosyt i ciągle go za mało, ale każdy z nas ma w sobie dużo dobra i pewnie potrafi je lepiej lub może nie zawsze to wychodzi, ale pokazywać, wyzwalać. I myślę, że w Pucku jest wiele osób, które pomagają w tym, żeby to dobro z siebie właśnie wyciągnąć i przekazać innym i potem kolejnym, kolejnym. Bardzo dziękuję, że udało się tutaj właśnie spotkać organizacjom pozarządowym. Proszę Państwa, ja nie chcę ich wymieniać, bo się boję, że jakąś jedną organizację może pominę i będzie niedobrze. One zaraz pewnie same się przedstawią, pięknie się tutaj wyróżniają, bo Puck stoi organizacjami pozarządowymi. Piękny przykład daje nam oczywiście hospicjum z pierwszym wolontariuszem, o którym mówiła pani dyrektor, z księdzem Janem Kaczkowskim, którego cały czas niesamowicie wspominamy i wiemy, co dobrego dla naszego miasta zrobił. Ale są wśród nas tutaj osoby, które rzeczywiście oddają swój czas, wiele swojej energii i tak bym może nie przeciągając opowieści powiedziała, że wspólnie budujemy potencjał tego miasta. Budujemy, co jest najważniejsze, wspólnie budujemy potencjał różnego rodzaju. I taki społeczny, ale czasem nawet infrastrukturalny, bo z organizacjami pozarządowymi tutaj w mieście na różnym polu Współpracujemy, bardzo różnym. Bez Was Puck nie byłby takim cudnym miejscem na ziemi, jakim jest. Dziękuję Wam wszystkim bardzo serdecznie. I oklaski dla organizacji, dla wolontariuszy, kochani. Bo tylko wspólnie możemy coś dobrego robić. Także bardzo się cieszę, że jesteście w Pucku, zakotwiczyli. Myślę, że ta kotwica już jest, ale zawsze może być głębiej i głębiej i na dłużej.
Poprosimy Irminę, żeby może jako autorka projektu Zakotwicz Dobro powiedziała kilka słów o tym, jakie myśli jej towarzyszyły i czy te cele udało nam się wspólnie zrealizować.
Dzień dobry Państwu. Ja niestety nie prześcignę moje przedmówczynie, bo są zdecydowanie lepsze w erudycji niż ja. Ale korzystając z okazji, chciałabym właśnie Ani podziękować za rok 2017, kiedy wpadł właśnie ten szalony pomysł zakotwiczenia dobra i no, zaczęło się w Dębkach, bo może bliżej mojego miejsca zamieszkania, ale to był cudowny pomysł, kosmiczny, dzięki czemu mam ksywę kosmitka, no właśnie. <laughs> To był cudowny czas, ale potrzebne są zmiany i trzeba też wprowadzać w inne miejsca to dobro. I dlatego, Haniu, bardzo serdecznie dziękuję za to, że dzisiaj możemy być w Pucku. Za to, że tu będziemy zakotwiczać dobro i będziemy wspólnie je nieść i w swoich sercach, i głosić idee wolontariackie, hospicyjne. Będziemy mówić o tym dobru, które można uczynić dla drugiego człowieka w bardzo różnorodny sposób. A ponieważ no nic by się nie wydarzyło tych 5 lat zakotwiczenia dobra bez cudownych wolontariuszy, których dzisiaj pozdrawiam.
Towarzyszy nam zupełnie inne zadania, aniżeli dzisiaj artystycznych, ale to ona właśnie w podziękowaniu pani Irminie przeczyta Państwu wiersz.
Tak, Irmina jeszcze nie ucieka, zostaje z nami. Ja powiem kilka słów, jak to się zaczęło z Irminą, jak żeśmy się poznały. Kilka lat temu miałam przyjemność właśnie z ekipą hospicyjną wyjechać na wyjazd szkoleniowy i tam właśnie naszą Irminkę poznałam. Przedstawiałyśmy się sobie i Irmina mówi, tak, tak, to jest ta z plecakiem. No i tak zapamiętałam Irminę właśnie z plecakiem. Posłuchajcie wiersza, który dla niej specjalnie napisałam. Irmina, cóż to za postać, co za dziewczyna. Babka z plecakiem w czerwonych okularach. Nawet nie wiecie, ile dźwiga na barach. Zawsze można na Irminę liczyć. Chętna, by pomóc albo coś pożyczyć. Słowo nie dla niej nie istnieje. Wystarczy telefon i już wszystko się dzieje.
Irmina jako pierwsza dobro zakotwiczyła. 5 lat temu na Dębkach już z nami była. To ona wpadła na pomysł znakomity. I jak widzimy, plon mamy dzisiaj obfity. Dzisiaj dobro zakotwiczymy w Pucku. Traktujmy się szacunkiem, godnie i po ludzku. I wielkie brawa dla naszej Irminy. To ona sprawiła, że tutaj dzisiaj się widzimy.
Kochani, bardzo dziękuję. Ja jestem wzruszona, więc nic więcej nie powiem, a ponieważ jestem prawie jak Kwiatkowska, żadnej pracy się nie boję, więc wstępuję dalej w szeregi wolontariackie. Wszystkiego dobrego.
Zachęcamy Państwa do dobrej zabawy i też do robienia sobie zdjęć z naszą ramą, która dzisiaj ma szczególny tytuł. Dobro jest w nas.
Restauracji Domowe Ognisko za stoisko z ukraińskimi przysmakami, Polskiemu Stowarzyszeniu Diabetyków Koło Miejskie w Pucku za możliwość zbadania poziomu cukru we krwi i edukację zdrowotną, Polskiemu Związkowi Niewidomych Koło Powiatowe w Pucku za możliwość skorzystania z warsztatów orientacji przestrzennej, Kleksowi pani Annie Tworóg za prowadzenie warsztatów artystycznych dla dzieci, malowanie twarzy oraz stanowisko z warkoczykami, Morsowe Nowe za pomoc wolontaryjną i wsparcie w feście, Koło Gospodyń Miejskich, Pucki Klub Seniora za stoisko z rękodziełem kaszubskim, Aktywnemu Puckowi, Stowarzyszenie Aktywny Puck pomaga w obsłudze dmuchańca dla naszych najmłodszych uczestników dzisiaj, Grupie motocyklowej Glada za prezentację motocykli, poprowadzenie w późniejszym czasie przemarszu oraz przejazdu wokół rynku. Fundacji Pomoc i pani Ewie Majkowskiej za przeprowadzenie warsztatów Miłość, Odwaga, Czułość oraz przygotowanie pokazu mody w późniejszym czasie w dzisiejszym programie. Młodzieżowej Drużynie Pożarniczej przy Ochotniczej Straży Pożarnej w Mrzezinie oraz Ochotniczej Straży Pożarnej Puck za przeprowadzenie szkoleń z pierwszej pomocy, przygotowania stoiska i pokazu wozu strażackiego. Polskiemu Związkowi Wędkarskiemu koło nr 68 w Pucku Belona za możliwość wędkowania na sucho. Prowoźnikowi Józefowi Madej za warsztaty i przepiękne rękodzieło z liny, a także Stowarzyszeniu POP i Bibliotece UTW Stowarzyszenia Pod Sobą w Pucku za obecność i udział w przemarszu. Wielkie brawa dla tych wszystkich organizacji. Naprawdę nie byłoby nas tutaj, gdyby nie ich wsparcie.
Są w potrzebie. Zobacz tych, którzy liczą na ciebie. Nie bój się zmieniać świata na lepsze. To nasza wspólna przecież jest przestrzeń.
Stowarzyszenie Odnowa, drogie panie, na schody zapraszam. Panie Eugenio, na schody, na schody, żeby was lepiej widać było wszystkim.
Bo teraz ja i tak, przodu nie łapię. No ciężko będzie. Chodź, Henia, bliżej trochę.
Drodzy Państwo, uśmiechamy się szeroko.
Dla Pucka i dla dobrych ludzi. Szacun.
Zapraszamy Panie Honorato, osoba, która jest odpowiedzialna za dzisiejsze zamieszanie. Wielkie brawa!
Śpiewali, ale też Weronika Korthals Tartasy, bo jest naszą przyjaciółką, znana postać w Pucku. Niewątpliwie. Są to teksty bardzo refleksyjne do poezji Karola Wojtyły i do naszej lokalnej żółkiewieckiej poetki, a mianowicie do siostry benedyktynki Doroty Wojtyła. Bardzo głębokie, wartościowe słowa. Myślę, że warto. Druga płyta natomiast powstała 2 lata temu przy udziale Muzeum Piaśnickiego w Wejherowie. Muzeum Piaśnickie, Piaśnica, znają Państwo tą tragedię.
Swoimi drogami, gdzie tak szkliste i tak szkliste, były bardziej przeźroczyste, a ja bym wdrapywał się wyżej.